Złote dziecko Hollywood, historia Haley Joela Osmenta. Haley Joel Osment, urodzony 10 kwietnia 1988 roku w Los Angeles, to jeden z najbardziej utalentowanych dziecięcych aktorów w historii Hollywood. Już od najmłodszych lat wykazywał zainteresowanie aktorstwem, a jego przygoda z tą sztuką rozpoczęła się, gdy miał zaledwie 5 lat. W tym czasie zaczął występować w reklamach telewizyjnych, gdzie jego naturalny talent i charyzma szybko przyciągnęły uwagę producentów. Pierwszy film, w którym wystąpił, to ForrestGump z 1994 roku. W tej kultowej produkcji zagrał młodszą wersję tytułowego bohatera, a jego występ u boku Toma Hanksa był zaledwie przedsmakiem tego, co miało nadejść. Choć rola była niewielka, Haleya zauważono, a jego kariera zaczęła nabierać tempa. Przełomowy moment w karierze Haley'a miał miejsce w 1999 roku, kiedy zagrał w filmie SzóstyZmysł w reżyserii M. Night Shyamalana. Jego rola Kolego, chłopca, który widzi zmarłych ludzi, wzbudziła ogromne zainteresowanie i przyniosła mu pierwszą nominację do Oscara za najlepszą rolę drugoplanową. W wieku 11 lat stał się jednym z najmłodszych aktorów, którzy kiedykolwiek otrzymali tak prestiżowe wyróżnienie. W jego oczach widać było niepewność, ale również determinację, by udowodnić, że jego sukces nie był przypadkiem. Po sukcesie Szóstego Zmysłu Osment stał się jednym z najbardziej poszukiwanych dziecięcych aktorów w Hollywood. Występował w wielu filmach, takich jak AI Sztuczna Inteligencja u boku Toma Cruise'a oraz w Wielkim, gdzie zagrał u boku Roberta De Niro. Jego kariera rozwijała się w zawrotnym tempie, a on sam stał się ulubieńcem publiczności, zdobywając serca milionów widzów. Jednak z oszałamiającą sławą przyszły również liczne wyzwania. Haley stawał w obliczu presji ze strony mediów i oczekiwań ze strony przemysłu filmowego. W miarę jak dorastał, zaczął odczuwać ciężar sławy. Często mówił o trudnych doświadczeniach związanych z dorastaniem w takim otoczeniu, gdzie życie prywatne stawało się publiczne. Czuł, że trudno mu było odnaleźć siebie w świecie, gdzie każdy jego krok był śledzony przez paparazzi. W odpowiedzi na rosnące napięcie, Haley podjął decyzję o zrobieniu przerwy od aktorstwa. Po kilku latach intensywnej pracy i życia w blasku reflektorów, postanowił na pewien czas zniknąć z wielkiego ekranu, co wzbudziło niepokój wśród jego fanów. W tym czasie skoncentrował się na swoim życiu osobistym oraz edukacji, co pozwoliło mu zyskać nowe perspektywy i spojrzenie na życie.
Jednak Haley Joel Osment nie zrezygnował z marzeń o aktorstwie. Po kilku latach przerwy powrócił do gry, występując w mniejszych rolach w filmach i serialach telewizyjnych. Jego powrót zyskał uznanie krytyków, a on sam zyskał nowe grono fanów, którzy czekali na jego kolejne występy. W 2013 roku zagrał w filmie Tusk u boku Johna Goodmana i Justina Lange, co okazało się dużym sukcesem. Oprócz filmów Osment zyskał także popularność w telewizji, występując w serialach takich jak Silicon Valley i The Boys. Haley, jako dorosły aktor, starał się znaleźć równowagę między życiem zawodowym a osobistym. W wywiadach często podkreślał, jak ważne jest dla niego, aby być sobą i nie zatracić się w świecie show biznesu. Jego dojrzałość i refleksyjność przyniosły mu szacunek zarówno wśród krytyków, jak i fanów. Dziś Haley Joel Osment jest przykładem aktora, który pomimo trudności, jakie niesie ze sobą życie w blasku reflektorów, potrafił odnaleźć swoją drogę i wrócić do korzeni. Jego talent, determinacja i pasja do aktorstwa sprawiły, że pozostaje w pamięci widzów jako jedno z złotych dzieci Hollywood. Po latach w branży filmowej Haley nadal podąża za swoimi marzeniami, grając w filmach niezależnych i angażując się w projekty, które go inspirują. Haley Joel Osment to nie tylko złote dziecko Hollywood, to także człowiek, który przeszedł przez wiele doświadczeń życiowych, które ukształtowały jego osobowość i karierę. Jego historia przypomina nam, że niezależnie od tego, jak trudna może być droga, pasja i determinacja mogą nas poprowadzić do sukcesu. Mam nadzieję, że ta historia zainspiruje Was do dalszego śledzenia kariery Haley'a oraz docenienia jego talentu. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam do obejrzenia go do końca i subskrybowania, by nie przegapić kolejnych fascynujących historii ze świata filmu.